Pamiętam dokładnie ten moment, kiedy stworzyliśmy coś, co w swojej harmonii, w swojej melodii przypomniało mi bardzo wyraźnie harmonię jednego z utworów Rachmaninowa. I powiedziałam do Wojtka: Wojtek, słuchaj, to mi strasznie przypomina, wiesz, wokalizę Rachmaninowa, tylko w jakiejś takiej ambientowej wersji, troszeczkę jakby reminiscencja utworu, gdzieś jakby przywodząca bardziej na myśl Rachmaninowa. Tak jakby sam Rachmaninow chciał troszeczkę zabrzmieć inaczej. No i przesłuchaliśmy tej wokalizy, pomyśleliśmy sobie, a może to jest ciekawy pomysł, żeby ten temat rozwijać. Ludzie, którzy tak naprawdę na co dzień reprezentują dwa zupełnie różne środowiska, mogą stworzyć wspólny projekt i pomost między tymi twórczymi środowiskami.
Tutaj mamy zestaw efektów, procesorów dźwiękowych, które wykorzystaliśmy na płycie po to, żeby zefektować nasz fortepian. Grupy efektów dzielą się na te, które niszczą dźwięk, w cudzysłowie, fortepianu i te, które uprzestrzeniają dźwięki fortepianu, czyli zupełnie przenoszą instrument do innego realu całkowicie. I to jest też jedna z rzeczy, która nas bardzo fascynuje, cieszy, że możemy usłyszeć fortepian nie tutaj, tylko gdzieś zupełnie oddalony. Tutaj mamy tak zwane fuzy, które w odpowiedni sposób zniekształcają dźwięk, overdrive distortion. Tutaj mamy niezwykle zaawansowany procesor efektowy, który jest pogłosem. I tutaj wreszcie serce, można powiedzieć, w sensie technicznym całego projektu, zaawansowany procesor dźwiękowy, tak zwany delay, który ma też możliwości uprzestrzeniania dźwięku, ale też w czasie rzeczywistym powtarzania pewnych dźwięków. Każdy utwór jest fantazją na temat danego dzieła klasycznego, dlatego nasza płyta nazwie się Tempus Fantasy.
Czas fantazji, stąd ten pomysł.
I tutaj nastąpi przerwa, gdyż jedzie pan traktorem i będzie <laughs> ściągał liście.
Mieszkamy we Wrocławiu, wkrótce nastąpi rok, w którym będziemy celebrować Europejską Stolicę Kultury 2016. Będziemy mogli czerpać z kultury, z różnych dziedzin sztuki to, co jest najlepsze, to, co jest najnowocześniejsze, to, co się będzie działo, powinno przyciągnąć jak najwięcej ludzi, którzy nie mają do czynienia na co dzień z tym. Dzięki temu, że wszyscy my, artyści, wyjdziemy do ludzi, wyjdziemy w plener, przyjdziemy tutaj do parku, spowodujemy, że świat stanie się piękniejszy.